Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest czwartek, dwunastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Słońce wzejdzie o siódmej trzy, a zajdzie o siedemnastej pięćdziesiąt siedem. Imieniny Witolda i Maksymiliana. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień wzroku. Motto na dziś? Życie jest wspaniałe. Należy tylko spoglądać przez właściwe okulary. Dima. sto osiemdziesiąte wydanie codziennika motywacyjnego z całej siły. Zapraszam. Świat pędzi na złamanie karku. Ktoś powiedział to dosyć dawno, a my jako ludzie pędzimy razem z nim. Nie rozglądamy się zbytnio naokoło, nie skupiamy się na sobie, nie zdajemy sobie sprawy, że w tym całym pędzie zatracamy siebie, zatracamy wszystko to, co nas definiuje jako ludzi. Cały czas gonimy za nowymi sprawami, za gotówką, za tym, żeby nam było dobrze, żeby było dobrze naszym bliskim. Rozwiązujemy przyziemności i zajmujemy się wielkimi rzeczami. Jednakże w tym całym ziemskim przelocie nie zauważamy samych siebie, nie zwracamy się ku swojemu wnętrzu, nie pielęgnujemy swojej duchowości, staramy nie zauważać spraw, które tak naprawdę składają nas jak z puzli, nas jako ludzi, sprawy naszych duchowości, sprawy naszego zdrowia psychicznego, sprawy wszystkich tych rzeczy, które są niezwykle ważne, ale z jakiegoś powodu cały czas w pędzie zostają spychane przez nas na drugi plan, na potem, na jutro, na pojutrze, na kiedyś, kiedy będzie ku temu okazja. Pędzimy jak szaleni i to ku naszym dobrostanom, bo tak nam się wydaje w wielu przypadkach, ale to z dobrostanami nie ma nic wspólnego. Dziś, dwunastego października roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, mam do ciebie małą prośbę, aby każdego dnia w tym pędzie, w pędzie świata dwudziestego pierwszego wieku, w twojej pogoni za sukcesem, za spełnieniem, za pieniędzmi, za marzeniami, żebyś zatrzymała się albo żebyś zatrzymał się na chwilę, na pięć albo dziesięć minut dziennie, żebyś pomyślała o tym, co cię stwarza jako człowieka, żebyś pomyślał, co tak naprawdę jest dla ciebie dobre. Czy wartości, za którymi gonisz, są naprawdę warte zaniedbywania wszystkiego tego, co zaniedbujesz do tej pory, bo gonisz za marzeniami, gonisz za złotą kulą, za obietnicą sukcesu, za tym wszystkim, co maluje się jako złoty cielec gdzieś na końcu każdego procesu rozwojowego. A może warto byłoby chociaż raz albo dwa razy dziennie zatrzymać się na pięć czy dziesięć minut, pobyć sama ze sobą, sam ze sobą, wsłuchać się w swoje wnętrze. I nie chodzi tutaj o mindfulness, nie chodzi tutaj o żadną medytację. Chodzi po prostu o takie bycie. O bycie tu i teraz, ale bycie takie, które nie ma nic wspólnego z mindfulness, po prostu z takim zatrzymaniem, z wzięciem kilku głębokich oddechów, zastanawieniem się, przewartościowaniem, Pomyśleniem sobie o pewnych rzeczach, które zostały przez ciebie olane, tylko dlatego, że czekały wyzwania, praca, marzenia, że czekały sprawy do załatwienia, biznesy, umowy i tym podobne rzeczy, że są raty niezapłacone w banku, że są jakieś inne rzeczy, którymi trzeba się pilnie zająć. I ty zajmujesz się każdego dnia takimi rzeczami, wynajdujesz ich dziesiątki, wynajdujesz ich setki miesięcznie, ale zapominasz, żeby się zatrzymać, żeby stanąć w miejscu i popatrzeć, co dzieje się w twojej przestrzeni. Co takiego odczyniają inni ludzie, jakie potrzeby mają twoi bliscy, co tak naprawdę chce zakomunikować ci twoje ciało albo twój świadomy umysł, który z jednej strony bardzo analityczny, a z drugiej domaga się pewnych rzeczy od ciebie, ale ty spychasz to na dalszy plan, bo będzie kiedyś ku temu okazja, bo się uda. Zatrzymaj się na chwilę i w sensie dosłownym każdego dnia staraj się wygospodarować kilka minut, żeby się po prostu zatrzymać, żeby pooddychać, żeby pokontemplować ciepło swojego ciała, żeby zauważyć, czy coś na nim przybyło, może urosły jakieś włosy, a może wypadły, a może pojawiły się jakieś znamiona, albo bruzdy, albo odciski. Nie ma to żadnego znaczenia, jak ocenisz to, co widzisz w sobie, w lustrze albo od tak patrząc na siebie, jak siedzisz lub stoisz. Daj sobie chwilę dla siebie. Możesz położyć swoją rękę na sercu i wsłuchać się w jego bicie, poczuć, tylko po to, żeby jeszcze bardziej zdefiniowało cię to, że jesteś istotą rozumną, która poza tymi wszystkimi przyziemnościami, tymi sprawami, bankami, umowami, kontaktami międzyludzkimi ma jeszcze siebie. Siebie samą albo siebie samego. Chodzi o to, aby raz na jakiś czas przypomnieć sobie, samej sobie albo samemu sobie, że jesteś, że masz swoje odczucia, potrzeby, że masz swoje postrzeganie, że cały ten świat, który pędzi gdzieś obok ciebie, jest istotny, owszem, ale to ty jesteś jego centrum, bo ty jesteś centrum swojego wszechświata. Zatrzymaj się na chwilę. Ten podcast będzie bardzo luźny, bo dzisiaj słyszałem pewne zdanie. Rozmawiały dwie panie, które mówiły, że nie mają czasu na nic, że zaniedbują to, zaniedbują tamto. I tak sobie pomyślałem, przecież czasu mamy dokładnie wszyscy tyle samo, dwadzieścia cztery godziny każdej doby i o tym mówiłem naprawdę wiele razy. Ale większość z nas zapomina o sobie samym, o tej chwili na refleksję, na przemyślenie, na zastanowienie, na poczucie swojego ciepła, na powiedzeniu samemu sobie albo samej sobie, że się kochasz albo szanujesz, albo jakieśkolwiek inne miłe słowo, które w przypadku innej osoby wywołuje na jej twarzy uśmiech, a ty chciałbyś albo chciałabyś koniecznie to usłyszeć. Nikt nie zadba o ciebie tak jak ty sam albo ty sama zadbasz, a takie zatrzymanie na pięć dziesięć minut dziennie, takie nic robienie, taka refleksja, takie odpuszczenie wszystkich tych rzeczy, które cię atakują, jest zbawienne dla twojej psychiki, jest zbawienne dla twojego ciała, jest zbawienne dla całego twojego ziemskiego jestestwa. Zatrzymuj się często. Zatrzymuj się na chwilę tylko po to, żeby zdawać sobie sprawę, jak doskonałym, jak wspaniałym, jak wyjątkowym jesteś bytem. My jako ludzie zgubiliśmy postrzeganie samych siebie. Mamy zyliony spraw do załatwienia, mamy zyliony rozmów do przeprowadzenia, mamy jakieś dziwne rzeczy, które wynajdujemy sobie sami tylko po to, żeby mieć roboty więcej i więcej. Niektóre rzeczy są tak błahe i tak nieważne, a my dajemy im swoją uwagę. Rozdajemy czas pomiędzy znajomych, pomiędzy przyjaciół, pomiędzy szefa w pracy, a nie znajdujemy czasu wyłącznie dla siebie. I nie mówię tutaj o rest day, który każdy pracujący dorosły człowiek, aktywny zawodowo albo pracujący umysłowo w jakikolwiek sposób powinien znaleźć przynajmniej raz w tygodniu, żeby nie robić absolutnie nic z rzeczy koniecznych do wykonania. Ale mówię tutaj o tym czasie, o tej przestrzeni, kiedy masz uroczyście w zadzie wszystko, co się dzieje wokół ciebie, że jesteś tylko ty i wyłącznie ty. Twoje bicie serca, twój oddech, twoje postrzeganie, twoje ciepło, twoja akceptacja samej siebie, samego siebie. Nikt inny, tylko ty. Pięć minut dziennie. W latach osiemdziesiątych w jednym z niemieckich instytutów przeprowadzono takie doświadczenie. Poproszono ludzi, aby przez trzydzieści dni znajdowali siedem minut, równe siedem minut dla samych siebie, żeby nie robili absolutnie nic z tego, co, czym zajmują się codziennie zawodowo. Żeby po prostu czuli, że są, mają ciepło skóry, mają jakieś myśli, coś widzą, ale generalnie chodziło o to, żeby być tylko i wyłącznie i nic poza tym. Żeby nie dotykać żadnych spraw, nie rozkminiać niezapłaconych rachunków, nie rozkminiać planu lekcji dzieci na dzień przyszły, albo nie planować tego, co będzie kiedyś, albo nie rozkminiać tego, co było dawno, dawno temu. Tylko żeby być tu i teraz. I nie być uważnym, tak jak to zwykle mówi się w uważności, w mindfulness. Tylko chodziło o to, żeby chociażby bezmyślnie posiedzieć chwilę. Albo jeżeli chcesz myśleć o czymś, to myśleć o sobie samej, o sobie samym. Tylko po to, żeby jeszcze bardziej poczuć, że się jest.
I wyniki tego były spektakularne, bo wiele osób podchodziło do tego sceptycznie, no bo cóż tam nada zmarnowanie pięciu minut czasu dziennie, siedmiu minut czasu, jeszcze więcej od pięciu. Przecież można za ten czas coś zrobić. I okazało się, że osoby, które podchwyciły ten patent, siedmiu minut dziennie wyłącznie dla nich, są bardziej zmotywowane, są paradoksalnie bardziej wypoczęte, mają więcej siły przebicia pomysłów do wszystkiego tego, do czego ruszają każdego dnia. Jak siedem minut może działać zbawiennie na ludzką psychikę, na postrzeganie? Otóż zdaj sobie sprawę, że jeśli skupiasz się na sobie, na swoich odczuciach, oddechu, cieple, na biciu swojego serca, na tym wszystkim, co cię kotwiczy na niebieskiej kulce zwanej ziemią, nabywasz większej świadomości samego siebie, samej siebie. A co za tym idzie, u ludzi jest taki mechanizm, że świadomość przekuwa się w poczucie wartości, że ta twoja białkowa powłoka, ten twój umysł, te twoje postrzeganie, cała definicja ciebie jako bytu, jako człowieka nabiera większego znaczenia. Wiesz dlaczego? Bo przez cały ten pęd, przez cały ten czas, kiedy nie zauważasz sama siebie, samego siebie, nie dociera do ciebie, jak doskonałym, jak fantastycznym, jak dobrze wymyślonym, zaprojektowanym, stworzonym, czy jakkolwiek byś tego nie nazwała, ukształtowanym bytem jesteś. A my jako ludzie, jak mamy powera takiego, że docenia nas ktoś albo my sami, to jesteśmy niezatapialni. Więc praktykuj to zatrzymanie. Praktykuj je tylko i wyłącznie po to, żeby zdać sobie sprawę, że jesteś, że możesz działać, możesz marzyć, możesz tworzyć, kreować, możesz mieć siłę do zmian w swoim życiu. Każdy proces, który rozpoczniesz, możesz rozpocząć, rozwinąć i zakończyć. To da ci właśnie magiczne, w cudzysłowie, siedem minut dziennie. siedem minut z samym sobą albo samą sobą. To tak naprawdę wycinek, wycinek z całej doby. siedem minut. Ktoś powie, dobrze, ale medytacja rano, zatrzymanie w południe, medytacja wieczorem, to jakiś jogging, coś tam dajże spokój, łysy, co ty gadasz? Spróbuj. siedem dni to jest naprawdę mały fragment twojego życia. Ten cały czas, który spaliłaś na Netflixy, na jakieś TikToki, na oglądanie pierdół w internecie, uwierz mi, jest bardzo wielkim wulkanem niepotrzebnego, zmarnowanego czasu, który może eksplodować, a te siedem minut przysporzy tobie dobrostanu. Ale musisz to wypróbować. Musisz dopuścić do siebie myśl, że takie zatrzymanie siedmiominutowe działa zbawiennie na psychikę, na postrzeganie, na relaks, na motywację. To jest wyłącznie czterysta dwadzieścia sekund z całej twojej doby. Zatrzymaj się. Jest taka opowieść o mnichach Shaolin, którzy trenowali bardzo wytrwale, dochodzili do mistrzostwa, Poprawiali swoją wytrzymałość, koncentrację, wszystkie te skille, które pozwalały im walczyć z przeciwnikiem. Byli to goście, którzy łamali niejednokrotnie ogólnie przyjęte um, kanony, zasady, czy nie wiem jak to nazwać, bariery, o, to dobre słowo, bariery wytrzymałości ludzkiego ciała i umysłu. I kiedyś jeden z mnichów przyszedł do mistrza i mówi: mistrzu, nie wytrzymuję tej presji, nie wiem co dalej, jestem skoncentrowany, medytuję, nie mogę poprawić wyniku, nie mogę tam, chodziło o jakiś cios, nie mogę wyprowadzić bardziej precyzyjnie, z większym impetem i tak dalej. Co mam zrobić? I mnich wtedy powiedział: nie rób nic, zatrzymaj się na siedem minut. Te siedem minut oczywiście jest umowne, bo u jednych będzie to działało po pięciu, u drugich po siedmiu, ale to zatrzymanie jest naprawdę istotne. Spróbuj, to kosztuje cię tylko i wyłącznie trzysta albo czterysta dwadzieścia sekund z całej doby. To niedużo, ale znajdź sobie ustronne miejsce, albo siądź w fotelu, albo stań, nie ma to żadnego znaczenia. Możesz zamknąć oczy, możesz patrzeć w przestrzeń, ale chodzi o to, żebyś czuła albo czuł, że jesteś. Że jesteś, że możesz doświadczać, że masz sensorykę, masz myśli, masz wzrok, masz węch, masz ciepło swojej skóry. Wszystko to, co nas naprawdę kotwiczy na tej planecie. siedem minut, czterysta dwadzieścia sekund albo trzysta sekund. Wszystko zależy od ciebie. Jeden raz dziennie. Zatrzymaj się siedem razy w tygodniu na te kilkaset sekund z twojego życia. Zobaczysz, jaki dobrostan odpali. Uwaga, uwaga, wszyscy ci, którzy piszą do mnie jakieś niesamowite ilości maili na temat kursu samouzdrawiania państwa Ratyńskich, że tam jest kod rabatowy i można to kupić. Otóż Krzysztof Ratyński z kanału Jak Lepiej Żyć, mój serdeczny druh, przyjaciel i w ogóle, wymyślił coś takiego. Powiedział, dobrze, jak piszą maile, to ja mam niespodziewajkę, niespodziankę, nazwijcie jak chcecie. Uwaga, wszyscy, którzy kupili w promocji Mediteusza czterdzieści kurs samouzdrawiania, albo wszyscy ci, którzy kupią do soboty, do godziny dwudziestej czwartej, spośród tych wszystkich osób Krzysiek na chybił trafił zupełnie. Wybierze trzy osoby, którym zwrócą dziewięćdziesiąt dziewięć procent wpłaty. Znaczy zostawią sobie złotówkę, no bo tak wymaga skarbowy urząd, niestety. Ale trzy osoby dostaną zwrot całkowity zakupionego kursu. Bez względu na to, kiedy kupili, chodzi o to, żeby kod brzmiał Mediteusze czterdzieści i to będzie mega sztos. Naprawdę. Dostałem ponad setkę maili na temat kursu samouzdrawiania. Przede wszystkim dostałem pytania, co ja o tym sądzę. To już ci odpowiadam. Ja Ratyńskich znam dość długo i to są ludzie, którzy jak coś robią, to robią coś totalnie. U nich nie ma półśrodków, u nich nie ma ściemy. Znasz na pewno medytację cud. Znasz różne inne nagrania Ratyńskich na kanale Jak Lepiej Żyć. Więc wpisz sobie Mediteusza czterdzieści, zamknij oczy, skup się, puść intencje. Tak jak zrobili wszyscy ci, którzy tam se kupili książki czy wygrali.
I dostali te książki. I tutaj nie ma żadnej magii. To wszystko zależy od twojego szczęścia, od fuksa, od powodzenia, od motywacji. Jesteś wszechświatem, możesz to zrobić. Mediteusze czterdzieści trzy osoby do dwudziestej czwartej w sobotę mają szansę na to, że Ratyński przeleje im całą kasę zainwestowaną w potęgę samouzdrawiania, a ona, przypominam, jest tańsza o czterdzieści procent. Sztos, nie? Kończy się robić strona algorytmów sukcesu dwa zero. Widziałem już ją dzisiaj. Podoba mi się, przynajmniej, ale strona w sumie nie jest ważna, bo chodzi o to, aby była komunikacja pomiędzy wami a nami, że ludzie przyjeżdżają, kto się chce, gdzie, jak zatrzymać, jak to będzie trwało, tam będzie program cały, będzie można wybrać, czy sobie kupujesz szkolenie z warsztat z jedzeniem, czy bez. Będą kody rabatowe na hotel, czyli na pokoje w hotelu Witek. Naprawdę fenomenalne miejsce. Jak przyjedziecie, to zobaczycie. Dostałem jakieś dwieście chyba trzydzieści maili a propos streamu dla zagranicy, o którym mówiłem. Tak, będzie stream dla zagranicy. Jeżeli mieszkasz w Anglii, we Francji albo gdzieśkolwiek indziej poza granicami kraju, to będzie taka specjalna strona, gdzie będzie wystawiony stream, który będzie działał wyłącznie i tylko dla ludzi z zagranicy. Nie, nie będą działały V P N-y. Więc jeżeli nie możesz dojechać, mieszkasz gdzieś w Londynie, w Berlinie, w Ulan Bator, w Lizbonie czy gdziekolwiek indziej, będziesz mogła albo mógł te pełne dwa dni być z nami, wirtualnie wprawdzie, no transmisja będzie na żywo, wszystko to, co my będziemy robili na sali, co będziemy mm, pokazywali, o czym będziemy mówili, dostaniesz pięć czy sześć sekund po tym, jak to wydarzy się w krakowskim hotelu Witek. A przypominam, że na algorytmach sukcesu będzie, będą Ratyńscy, będę ja, będzie Łukasz Gotowicz, będzie Jarek Guc i będą naprawdę takie niespodzianki, tacy goście, że to będą dwa dni niezapomniane. Ale powiem wam jeszcze o jednej rzeczy, bo do algorytmów sukcesu zostało jeszcze trochę czasu, prawie dwa miesiące, ale już za miesiąc, niecałym, bo ósmego listopada albo siódmego, nie pamiętam dokładnie, powiem wam w przyszłym tygodniu, będzie miała miejsce niesamowita sprawa. Otóż udało nam się zaprosić do Krakowa profesora Zbigniewa Królickiego i Andrzeja Wójcikiewicza. Połączymy się również online z wieloma trenerami metody Silvy w Polsce. I będzie live, będzie na żywo ze studia Centrum Sterowania Wszechświatem. To takie studio, które teraz budujemy z Ratyńskimi właśnie do takich celów. Będzie pierwszy inauguracyjny live naprawdę z petarda gośćmi. Będą dobre pytania, będą pytania od was. Będzie o Silvie do bólu, będą książki pana Królickiego, będą nagrania pana Wójcikiewicza, będą nagrania pana Królickiego, będą książki Jose Silvy, Roberta Mila i tak dalej. Będzie ciekawości dużo, to potrwa, nie wiem, dwie godziny, trzy, trudno mi powiedzieć. Będzie to pierwszy inauguracyjny live z nowej miejscówki, która nazywa się Centrum Sterowania Wszechświatem. Dlatego tak się nazywa, bo może. Więc tak sobie z Ratyńskim wymyśliliśmy, ponieważ ta miejscówka steruje moim i jego wszechświatem. Czasami zahacza o wszechświat Małgorzaty Ratyńskiej, żony wspomnianego tutaj Krzysztofa.
A tymczasem kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz kłaniam się nisko do samej ziemi. Jesteście naprawdę cudowni. Dzięki za wszystkie maile, za cały respons, za wszystkie zapytania, za wszystkie zaczepienia mnie na ulicy. Dzisiaj miałem sytuację w Ikei taką. Podeszła pani. Podeszła do mnie pani z książką Samokontrola umysłu metodą Silvy i poprosiła mnie o autograf. Oczywiście namalowałem tam coś, jakby nie mam żadnej legitymacji do tego, żeby podpisywać książki pana Jose Silvy, bo ani ja Jose Silva, ani jestem Andrzejem Wójcikiewiczem, który wkład ma niepotężny w tę książkę, tłumacząc ją i przywożąc do Polski samokontrolę umysłu. I zacząłem rozmawiać. Okazało się, że to jest pani Halina. Pozdrawiam serdecznie. Pani Halina, która mnie wyhaczyła gdzieś w Ikei, a wyhaczyła mnie przez jeden bardzo mały, drobny szczegół, który miałem na sobie. Otóż dostałem w prezencie bluzę z kapturem z napisem Mediteusz. I ten napis nie jest biały, nie jest zielony, on jest po prostu czarny, tak jak cała bluza. I wyszedłem z samochodu, ten napis jest na plecach, jest nieduży. I wyobraźcie sobie, że zaczepiła mnie pewna pani i, i pyta, czy ja to ja? No więc odpowiedziałem prosto, że ja to ja. Ale zaczęliśmy rozmawiać przez chwilę i pani powiedziała, ja już wiem, że to pan. Ja mówię, po czym pani poznała? Po bluzie? No mówię, przypadek pożyczyłem od kolegi. No wiadomo. Dziewczynki, chłopcy, słuchacze i słuchawki, mediteuszki i mediteusze. Nisko się kłaniam, życzę wszystkiego niemożliwego, pięknego i do usłyszenia dziś o dwudziestej pierwszej. Na razie. A i wbijajcie na Jak lepiej żyć, bo tam jest cudo. Trzy osoby dostanie dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nawet więcej, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Złotówka zostaje u ratyńskich, bo musi. Trzymajcie się ciepło i poręczy. Do usłyszenia dziś wieczorem. Na razie. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.